Witam Was serdecznie. Dzisiaj przyrządzimy fantastyczne danie z kuchni włoskiej, a mianowicie krewetki z fasolką. Czyli będzie to taka poniekąd fasolka po bretońsku, natomiast nie będzie tam kiełbasy, boczku czy czegokolwiek, co tam zawsze wrzucacie, tylko będą krewetki. Też będzie pewnie trochę inna zasada przyrządzenia, też nie będzie taka wodnista, raczej powinniśmy się skupić na tym, żeby była taka dosyć w miarę gęsta. I czego będziemy do tego potrzebowali? Oczywiście krewetki. Krewetki, jeżeli są szare, to oczywiście musicie je dłużej na patelni smażyć, ale tym się zajmiemy zaraz. Jeżeli natomiast są takie różowawe, to znaczy one już wcześniej były w miarę tam przygotowane, więc będziemy musieli je tylko podgrzać na patelni. Na czym oczywiście podgrzać? No podgrzać musimy to na oliwie z oliwek, więc oliwa z oliwek będzie Wam jak najbardziej potrzebna. Do tego wszystkiego fasolka, passata, czyli coś, bez czego kuchnia włoska obyć się nie może. I do tego wszystkiego będziemy jeszcze potrzebowali natki pietruszki. To danie podaje się tak naprawdę z takimi grzaneczkami, tak? Czyli będziemy potrzebowali do tego taką bagietkę, kawałek bagietki, tak? Posmarujemy ją trochę masełkiem, do tego jeszcze do tej potrawy, a także użyjemy trochę ząbków czosnku do tych naszych bagietek. No i tak naprawdę posypiemy ziołami i możemy się delektować. Zapomniałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy, a mianowicie o winie, białym winie. Szklaneczka białego wina do tej potrawy jak najbardziej Wam się przyda. Więc zabieramy się za robotę, zaczynamy od tego, że siekamy czosnek na takie drobne płateczki, tak jak ja to mówię, tak jak migdały, żeby to wyglądało. Podgrzewamy go na oliwie z oliwek trochę, dorzucamy krewetki, później te krewetki wyjmujemy, no i wtedy wrzucamy tam fasolę. A jak to robimy, to już za moment. Zabieramy się do roboty. Zabawię, tak jak mówiłem, od siekania czosnku, więc ten czosnek tak siekamy na takie drobne płatki. Cienkie płatki, może nie drobne. Powinny być mniej więcej dwa ząbki czosnku na tą potrawę, natomiast ja powiem Wam szczerze, że pewnie zrobię trochę mniej tego czosnku, bo wiadomo, jest taka zasada, że nieraz niektórych potraw oczywiście nie jecie sami, przyrządzacie go swojej, nie wiem, żonie, swojemu mężowi, dzieciom, a nie każdy jest zwolennikiem czosnku. Ja na przykład uwielbiam czosnek, podobno jest bardzo zdrowy, chociaż wiadomo, że z tym zapachem czosnku no to no nie jest tak zbyt fajnie i nieraz lepiej na przykład do pracy nie brać sałatki z sosem czosnkowym, bo może się okazać, że zostaniecie w tej pracy znienawidzeni. Ten czosnek, widzicie, tak się nam trochę niezbyt pokroił, więc z tym czosnkiem starajcie się go tak, żeby dodać tyle, żeby każdemu pasowało. Ja tego czosnku dodam także do naszych grzanek, więc tak naprawdę dlatego jest go tutaj trochę więcej. Teraz jeszcze musimy posiekać tą naszą natkę pietruszki. Tą natkę będziemy po pierwsze dorzucali do naszej potrawy, a także później oczywiście do dekoracji. Więc teraz zabieram się za siekanie natki i już za chwilę wracamy, ponieważ rozgrzejemy Olej na patelni. Podsmażymy chwilę czosnek. Do tego czosnku dorzucimy, tak jak mówiłem, nasze krewetki dosłownie na trochę, ponieważ one są już gotowe, więc musimy je po prostu podgrzać. Żeby ich nie spalić, musimy je ciutkę, ciutkę, ciutkę podgrzać. No dobra, więc co, koniec gadania i wracamy już za moment. Oliwa jest już gotowa. Wrzucamy czosnek. Troszkę, dosłownie go musimy trochę zrumienić. A w tym czasie, jak on się będzie tu rumienił, my zajmiemy się naszymi krewetkami, bo krewetki trzeba umyć, wytrzeć, a następnie je posolić. Wracamy za moment. No i dobra, jak widzicie, mamy już ten czosnek gotowy. Teraz wrzucamy krewetki. Krewetki, tak jak mówiłem, najpierw myjecie, później je suszycie, a na końcu przyprawiamy solą i pieprzem. Dorzucamy te krewetki dosłownie na chwilę, jeżeli są różowe, jeżeli są to krewetki szare, czyli takie świeże, wcześniej nieprzygotowywane, no to one trochę dłużej muszą spędzić czasu na patelni. Natomiast jeżeli to są takie właśnie, tak jak mówię, już krewetki różowe, to znaczy, że są to krewetki już wcześniej w jakiś tam sposób przygotowywane, więc można je tutaj tak naprawdę trochę krócej trzymać. To wszystko trochę, dosłownie, nie wiem, z minutę, dwie sobie podgotujemy, żeby to po prostu było ciepłe i dolejemy tutaj wina. I z tym winem trochę to wszystko podgotujemy i przejdziemy za chwilę do kolejnej części. Jak już dolejemy za chwilę tego wina, to po prostu podgotujemy chwilę to razem i krewetki wyjmiemy, a wrzucimy tu po prostu fasolkę z puszki. Tą fasolkę jak będziecie wrzucali z puszki, to pamiętajcie, żeby trochę tej zalewy też od razu tutaj dorzucić z tej puszki, żeby to było takie fajne, gęste. No dobra, i teraz trochę gotujemy sobie to wszystko razem i wracamy za moment. Dobra, tak jak mówiłem, jak już się troszkę to wszystko podgotuje, to wyciągamy stąd krewetki. Ciach. I bierzemy się za krewetki. Odłóżcie je w jakieś ciepełko, żeby one nam za mocno nie ostygły. Możecie ewentualnie, jeżeli wrzucacie na jakiś tam talerzyk, jakieś miseczki przykryć to oczywiście, żeby one po prostu były ciepłe, tak? A tutaj natomiast teraz wrzucimy nam fasolkę. Wrzucimy fasolkę. Najpierw musimy ją otworzyć. I tak, chwilę gotujemy tą fasolkę, jak ją już dorzucimy. A później jeszcze do tego wszystkiego dorzucimy natkę pietruszki.
No wychodzić, chłopaki. Wychodzić z puszki. Już. Drużyna fasolowa. Niech wychodzi z puszki. Nawet powiem wam, że nie musicie całej tej puszki, bo ona jest dosyć duża. Myślę, że tyle. A boż. Jak szaleć, to szaleć, słuchajcie. To już wyciągajmy całą fasolkę z tej naszej puszki. Teraz tak, tą fasolkę jakieś około minutki sobie w tym wszystkim tutaj trzymamy. Jak już potrzymacie, to za chwilę dorzucimy tutaj, tak jak mówiłem, natkę pietruszki, a później zalejemy to passatą. Pamiętajcie jeszcze, że to jest ważne, tutaj sobie też troszkę to wszystko posypiemy solą i pieprzem, żeby to miało taki wszystko fajny smaczek doprawiony. I ta fasolka nam się tu ładnie gotuje. No i dobra, i wrócimy za chwilę, będziemy dorzucali tu po prostu za moment passatę i do tego wszystkiego jeszcze natkę pietruszki. Fasolka nam się już tutaj ładnie troszkę podgotowała. Wrzucamy tą naszą natkę pietruszki. Wlewamy też tak z pół szklanki passaty. I to wszystko sobie mieszamy ładnie. No i będziemy teraz to jeszcze gotowali przez chwilę. Możemy, jak jest za mało tej passaty, bo chyba jeszcze trochę trzeba dolać, żeby to było bardziej pomidorowe. I za chwilę do tego wszystkiego dorzucimy krewetki, a w międzyczasie też jeszcze zajmiemy się przygotowaniem naszej dalszej potrawy. A powiem wam, że wleję tą passatę całą, bo niedużo mi zostało. Czyli zajmiemy się za chwilę bagietką. A niech to wszystko chwilę się w tych pomidorkach pogotuje. I w międzyczasie za chwilę też dorzucimy tu te nasze kreweteczki. Wracamy za chwilę.